Posłuchajcie, jak Mentzen kłamie.
Nie doczekaliśmy się realnej zgody na ekshumację. Szczątki naszych przodków dalej leżą gdzieś w ziemi, w Wołyniu, bez żadnego pochówka, bez grobu, bo Ukraińcy nie zgadzają się na przeprowadzenie ekshumacji.
To nieprawda, że ekshumacje się nie odbywają. Sam brałem udział w pochówku ofiar UPA w takiej miejscowości Puźniki w Ukrainie. W tym roku. To jest właśnie przymiarka tych trumien. Będą takiego rozmiaru. Tutaj ulokowane 40, 42 takie trumienki i tam właśnie spoczną szczątki tych osób. I wiecie co? Mentzena tam nie było. Wiecie dlaczego? Bo on o te ofiary nie dba. Nie ma to dla niego żadnego znaczenia. Wołyń jest tylko sposobem, żeby można było podgrzać atmosferę w Polsce, podgrzać emocje jego wyborców, żeby można było bardziej skłócić Polaków i Ukraińców, bo wtedy on dochodzi do władzy. W tym samym czasie, kiedy w Warszawie odbywało się spotkanie prezydenta Zełenskiego z prezydentem Polski, w Ukrainie odbywało się spotkanie osób odpowiedzialnych za kolejne ekshumacje. Tym razem chodziło o wieś Ugły. No i też w kolejnym roku planowane są prace zarówno w Ostrówkach, gdzie już pierwsze ekshumacje odbyły się w latach 90. Planuje się także kolejne poszukiwania w Puźnikach. No i prace planowane są także w Hucie Pieniackiej, więc naprawdę sporo się dzieje. Kiedy Mentzen rozkręca te antyukraińskie nastroje i wali po Ukrainie, to pamiętajcie, jeżeli Rosja wygra tę wojnę i Ukraina upadnie, to wtedy Rosja będzie bliżej Polski i wtedy ja i wy będziemy zmuszeni, żeby wskoczyć do okopów i bronić tego kraju. Wiecie, dlaczego tak się dzieje? Bo on ma w nosie Polskę, a tym bardziej ma w nosie was. Tylko na garbie frajerów chce dojechać do władzy i dorwać się do koryta.